Witam serdecznie, szanowni państwo, na konferencji prasowej ze mną wiceprzewodniczący Rady Miasta Opola, pan Sławomir Batko oraz Bartosz Piekarski. Jesteśmy dzisiaj w Opolu przed inwestycją, która została zrealizowana przez opolską spółkę T B S, którą skontrolowałem i po której kontroli złożyłem zawiadomienie do prokuratury w sprawie mieszkań pana prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego, człowieka, który jest chyba jedynym samorządowcem w Polsce, który połasił się na mieszkania i w tym właśnie inwestycji, w tym właśnie budynkach ma dwa mieszkania, które miały być i były przeznaczone dla młodych małżeństw, osób o niskich dochodach, a z dzisiaj umowę ma na te dwa mieszkania Arkadiusz Wiśniewski, człowiek, który popiera Donalda Tuska. A dzisiaj Donald Tusk jest w Kluczborku i powinien usłyszeć konkretne pytanie, czy poprze Platforma Obywatelska ustawę Lex Wiśniewski, ustawę przygotowaną przez Ministerstwo Sprawiedliwości, przez doktora habilitowanego Marcina Warchoła we współpracy z europosłem Patrykiem Jakim, ustawę, która ma zakończyć patologię, patologię związaną właśnie z tą aferą opolskiego T B S, w którym to mieszkania zamiast do rodzin potrzebujących trafiły do między innymi prezydenta Opola. Między innymi dlatego, że szanowni państwo, w czasie kontroli poselskiej nie zostałem poinformowany, nie została udzielona mi pełna informacja, co jest złamaniem prawa o pełnej liście najemców tej inwestycji. Nie wiemy, czy tam są jeszcze inni politycy, urzędnicy, ale jestem przekonany, że prokuratura wyjaśni tę em, sprawę. Chcę przypomnieć, szanowni państwo, wydarzenia sprzed dwóch lat. Pan Arkadiusz Wiśniewski, wbrew temu, co mówił na konferencjach prasowych, w bardzo dziwnych okolicznościach, bez potwierdzenia informacji publicznej o zwolnionych mieszkaniach, stał się użytkownikiem jednego z mieszkań. Dokładnie podpisał umowę w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku. Opolanie byli pozbawieni tej informacji prasowej, publicznej, że takie mieszkanie w tej inwestycji zostało zwolnione, dlatego złożyłem zawiadomienie do prokuratury. Ale szanowni państwo, dwadzieścia lat temu odsunęliśmy skorumpowane S L D od władzy. Polityków, którzy przynieśli wstyd miastu Opole. I jest mi niezmiernie przykro, że po dwudziestu latach, e, przez to, że do Sejmu trafia ustawa Lex Wiśniewski, znowu Opole będzie na językach całej Polski, dlatego że mamy prezydenta Opola, który niestety połasił się na mieszkania, które zamiast do młodych małżeństw trafiły do niego. Dlatego, szanowni państwo, ponawiamy ten apel dotyczący tych mieszkań. O tym powie pan wiceprzewodniczący Sławomir Batko.
Szanowni Państwo, ustawa Lex Wiśniewski powoduje, że Towarzystwa Budownictwa Społecznego będą wracać do tego, do czego zostały powołane, do swojej misji. To znaczy mają one budować mieszkania dla osób niezamożnych, dla samotnych matek, dla osób, których nie stać na zakup mieszkania na rynku deweloperskim. Wszyscy wiemy, jak dzisiaj wysokie są koszty kredytu, jak wysokie są koszty zakupu takiego mieszkania. I takie mieszkania powinny być realizowane i budowane tylko i wyłącznie właśnie dla takich osób, które nie mogą sobie pozwolić zakupu na rynku deweloperskim. Nie dla prezydenta, który zarabia dzisiaj dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, zasiada w dwóch radach nadzorczych i jeszcze dorabia dla, na Uniwersytecie Opolskim. Takiego człowieka stać na to, żeby zakupić sobie mieszkanie na rynku deweloperskim. I dlatego dzisiaj przede wszystkim ta ustawa ma zapewnić to, żeby tego rodzaju osoby nie korzystały ze swoich możliwości, nie korzystały ze swoich przywilejów i nie korzystały i nie zabierały tych zasobów przede wszystkim ludziom szczególnie potrzebującym. Dlatego też dzisiaj z tego miejsca apelujemy jeszcze raz do pana prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego o to, żeby oddał on właśnie te dwa mieszkania, żeby trafiły one z powrotem do zasobów T B S, żeby mogły z tego skorzystać osoby szczególnie potrzebujące.
Jeżeli Arkadiusz Wiśniewski nie odda tych dwóch mieszkań, to obiecuję, że zmusimy do tego go prawnie, aby wprowadzić takie zapisy ustawowe, które zabronią prezydentowi miasta Opola stać się właścicielem mieszkań w T B S-ie, bo te mieszkania powinny trafić do opolskich rodzin potrzebujących. I dzisiaj Donald Tusk powinien jasno zadeklarować, czy jest za pyszną władzą związaną z Platformą Obywatelską, z totalną opozycją, z Rafałem Trzaskowskim, której uosobieniem jest Arkadiusz Wiśniewski, tak bardzo go wszędzie w mediach społecznościowych popierających, czy jest za rodzinami, które dzisiaj nie mają pieniędzy na kredyty hipoteczne, nie stać ich na wynajem mieszkań, muszą szukać innych alternatyw i wiedzą, że ta pyszna władza związana z totalną opozycją doprowadziła do tego, że prezydent tej pysznej władzy ma w tej lokalizacji dwa mieszkania, które, szanowni państwo, stoją puste. I przyjmiemy tą ustawę Lex Wiśniewski, żeby z tą patologią, patologią polityków totalnej opozycji zakończyć. Nie ma zgody, szanowni państwo, na to, aby w niewyjaśnionych okolicznościach władza budowała dla siebie mieszkania, dostawała te mieszkania, żeby T B S-y zamiast pomagać mniej zamożnym Opolanom, realizowały jakąś misję deweloperską dla ludzi władzy związanej z Platformą Obywatelską, z totalną opozycją, bo przecież Arkadiusz Wiśniewski dzisiaj jest największym zagorzałym współpracownikiem Rafała Trzaskowskiego. Lex Wiśniewski, przygotowana ustawa przez Patryka Jakiego i Marcina Warchoła, położy kres tej patologii. I zgadzam się w pełni z tym, co mówi pan Sławomir Wiśniewski, pan, przepraszam, Sławomir Batko, apelując do Arkadiusza Wiśniewskiego o to, żeby oddał mieszkania, że potrzebna jest ta ustawa w związku z tym, że prezydent Opola w tej sprawie niestety całkowicie milczy i mieszkań nie chce oddać. Szanowni Państwo, Lex Wiśniewski stanie się prawem. Szkoda, że w dwudziestolecie po odsunięciu skorumpowanego S L D od władzy, ale nie pozwolimy na to, żeby Opole było znowu wytykane palcami jako przykład miasta, w którym rządzą pyszni politycy, którzy rządzą politycy, dla których etyka jest czymś kompletnie nieistotnym i którzy zapomnieli o swojej misji. I zamiast protestować w Warszawie przeciwko podwyżkom cen i energii, chociaż za to jest przecież odpowiedzialny między innymi Arkadiusz Wiśniewski, nadzorujący energetykę cieplną Opolszczyzny, który zgodził się na to, żeby wypłacić w tak trudnej sytuacji budżetowej opolskich rodzin gigantyczną dywidendę niemieckiemu udziałowcowi energetyki cieplnej Opolszczyzny, zamiast obniżyć rachunki, zamiast obniżyć rachunki dla tysięcy opolskich rodzin, to Arkadiusz Wiśniewski dla niemieckiego udziałowca wypłacił pieniądze i przez to niestety opolskie rodziny otrzymują wysokie rachunki, między innymi z mieszkańcy Strzelec Opolskich ciepło już dzisiaj wzrosło o dziewięćdziesiąt pięć procent i zamiast protestować przeciwko swoim własnym decyzjom w Warszawie razem ze swoimi zastępcami, żądamy od Arkadiusza Wiśniewskiego, aby, tak jak powiedział pan Sławomir Batko, oddał te dwa mieszkania. Jeżeli nie, to ta ustawa go do tego zmusi. I przyrzekam, jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, jako również osoba, która prowadziła kampanię dwadzieścia lat temu em, przeciwko S L D i odsunęliśmy wtedy S L D skutecznie od władzy. Skorumpowana ośmiornica S L D-owska, komunistyczna przestała rządzić miastem Opole. I przyrzekam, że zrobię wszystko, że zabronimy właśnie takim politykom totalnej opozycji jak Arkadiusz Wiśniewski korzystać z takich po prostu przywilejów, bo te mieszkania są przewidziane dla ludzi mniej zamożnych, nie dla władzy związanej z Platformą Obywatelską. Lex Wiśniewski stanie się prawem i skończymy z tą patologią Arkadiusza Wiśniewskiego. I chcę jasno powiedzieć, szanowni państwo, że rozliczymy Arkadiusza Wiśniewskiego za wszystkie sprawy związane z wodociągami i kanalizacją. Świetnie prosperująca spółka, którą można powiedzieć w ciągu ostatnich miesięcy stała się przedmiotem ogromnej afery związanej z ludźmi Arkadiusza Wiśniewskiego. Rozliczymy i skontroluje również zakład komunalny. Arkadiusz Wiśniewski wie o tym, że to jest jego ostatnia kadencja. I jestem przekonany, że wszystkie te decyzje przez, podejmowane przez niego oraz przez jego zaplecze zostaną w pełni transparentnie rozliczone, bo nie pozwolimy na to, żeby Opole, podobnie jak dwadzieścia lat temu, znowu kojarzyło się z nieprawidłowościami, z brakiem etyki, z arogancją władzy, taką właśnie arogancją władzy, której twarzą jest Arkadiusz Wiśniewski. Człowiek, który połasił się na dwa mieszkania w T B S-ie, które powinny trafić do mniej zamożnych Opolan i które dzisiaj tutaj, szanowni państwo, stoją puste. Wprowadzimy ustawę Lex Wiśniewski i skończymy z tą patologią totalnej opozycji. Dziękuję uprzejmie.